U młynareczki we młynie, u młynareczki we młynie, we młynie, obsuwały się kamienie, kamienie, obsuwały się kamienie.
Gdzie jedziesz teraz?
Żono, jadę do młyna z ziarnem y, robić mąkę. Niewiązane, dobrze, weź, weź, już.
Y, Czy, czy pan może opowiedzieć o pracy młynarza w młynie, jak to wyglądało?
Tak, ja jestem, proszę pani, młynarzem i przyjeżdża do mnie gospodarz ze zbożem, nie? Biorę od niego zboże na dole, ważę na wadze i worki biorę do, do góry.
Ziarno przywoził jednego gatunku, czy mogło być ono różne?
Zależy, jak przywiózł żyto, przywiózł pszenicę, przywiózł jęczmień na kaszę, czy przywiózł owies na ospę dla zwierząt, to trzeba było robić każde osobno. Przywiózł sto kilo, dwieście kilo, to sypało się do zasypu tego samego właściciela.
Mhm. Czyli one nie mogły być mieszane, tylko każde było osobno.
Nie, nie mogą być mieszane, bo tak, robi się pszenicę osobno, żyto się robi osobno. Przednia mąka była zrobiona pszenica. Później wygarnie się wszystko, żeby to nie pomieszać, sypie się żyto. I robi się żyto znowu, żytnią mąkę. I ta sama operacja idzie, że na walce, na kamień, miele to wszystko przez sita przechodzi do skrzyni, ze skrzyni się wybiera tak samo pierwsza, druga mąka, bo to jedna jest lepsza, druga gorsza.
Mhm. Mhm. A, a która jest lepsza, a która gorsza?
Ta pierwsza, ta pierwsza z gęstego sita.
Ta, ta pierwsza jest lepsza. Mhm.
To jest lepsza, ta pierwsza, druga jest gorsza już, nie? I trzecia już są te otręby tu dla zwierząt. To.
Mhm.
Dobra, to teraz ja idę na górę, nie? Tu tu podczepisz. I tak, nie? Tutaj założyć tak, nie?
No teraz będziemy podczepiać worek i do góry go będziemy wciągali.
No, już? No.
Śmiało do góry możesz ściągnąć.
Dobra, już daję.
A czy młynarzowi była potrzebna jeszcze jakaś dodatkowa osoba, y, jakiś pomocnik, czy jedna osoba sobie dała radę?
Nie, młynarzowi to nie była potrzebna pomoc, tylko młynarz jeden, bo to był cały jakby operator i to. A to jak przyjeżdżały ludzie no ze wsi, chłopi to, to zawsze chłop był do, tam do worka podania coś, żeby wsypać, pomóż to, to pomagali do chłopów.
Zaczepiło się coś. No teraz już idzie, śmiało.
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Trzymaj worek, bo żeby nie wypadł.
Dobra, no. Tu. Dobra. Teraz zluzuj i tego.
Luzujemy.
Dobra, to na dół.
O, Rękę przytrzymaj, zrobię mu zdjęcie, nie? Jak pracuje. No to zaraz tobie też zrobię, nie bój się, starczy zboża. <laughs> No to teraz Darii daj. Niech Daria teraz potrze trochę, ale dwie rączki mocno, bo, bo będzie strasznie gruba mąka. O, zobacz, widzisz, ile Daria wyprodukowała mąki? Tylko że dużo narozrzucała. Mogę. Darusia, spójrz na to te.
No tutaj będziemy teraz sypać zboże. To jest pszenica. I będziemy mieli mąkę, na przednią mąkę tutaj. Tak, to jest skrzynia zasypowa i tu będziemy sypali ziarno teraz. I z tej skrzyni będzie szło na kamień tutaj. Młyński.
Czy ten kamień jest, y, który był na górze, czy który był na dole?
Ten kamień jest na górze, a ten, co tutaj leży obok, to jest kamień dolny, bo ziarno tu, ja się sypuję lejem tu na kamień, a tym kamieniem dociskasz, dociskasz odwrotnie i on na tym wisi, tu jest zablokowany, na tym wisi i tymi kanałami ziarno odchodzi na bok.
To powinien być odwrotnie, powinien być tymi row, rowkami do tamtego.
Tu te wyprowadzają ziarno, te mielą tutaj, te, a te wyprowadzają na bok.
Mhm.
O, tutaj to są te, te grubsze. Mąkę odprowadzają na bok, już się wsypuje mąka do skrzyni, a te mielą tutaj w środku.
A co pan tu zrobił?
Hamulec.
Hamulec. Teraz wiatrak jest zahamowany, nie? A. Czujemy potem. Przyjdziemy. Dobra, dobra, dobra.
Odblokowałem hamulec koła, całego zębatego koła, yy, tutaj jak się mówi, króla. Odblokowany jest teraz i już można wiatrak puścić w ruch.